Cześć, witajcie. Jestem w Międzyzdrojach. Czwarty dzień. I powiem wam tak, jest tyle ludzi i nie widziałem jeszcze ani jednego policjanta, ani jednego gościa ze Straży Miejskiej. Nikomu to nie przeszkadza, że ktoś sobie śpi na ławce, że ktoś zaparkuje na miejscu zakazanym, gdzie jest zakaz parkowania. Jeżeli nie przeszkadza, to niech sobie stoi. I to jest fajne podejście miasta. Skoro przyjeżdżają turyści z pieniędzmi do Międzyzdrojów, no to trzeba robić wszystko, żeby ten klient, czy tam ten turysta, czuł się dobrze w tym mieście. I powiem wam tak, jak ktoś tu jeszcze nie był, to przyjeżdżajcie. Jest drogo, powiem co prawda, bo piwo 18 zł za pół litra, no to trochę przeginka, gdzie to samo piwo w Biedronce czy w Żabce kosztuje 3,50. Ale miasto jest skierowane dla turystów. Nie czepia się policja, jak u nas, ja jestem z Bydgoszczy akurat, jak u nas, że staniesz jednym kołem na trawniku, już masz blokadę, już ktoś zadzwoni, że ktoś przeszkadza, że pijesz piwo. Tutaj ludzie sobie siedzą na ławeczkach, na murkach, piją sobie piwo, robią sobie drinki pod sklepem i nikomu to nie przeszkadza. I to jest zajebiste. Nie ma żadnych rozrób, awantur. Klienci, turyści się fajnie czują. Więc to jest właśnie miasto skierowane dla turystów. Przyjeżdżają turyści, tutaj dużo z Niemiec oczywiście, a przyjeżdżają turyści z pieniędzmi, więc miasto robi wszystko, żeby ten turysta tutaj wrócił, czuł się dobrze. Tu jest amfiteatr. Często są tutaj występy za darmo dla turystów. I to jest właśnie dobry gospodarz miasta.